Państwie będzie Sabina Lisiecki.
Aluniu, pobujaj misia, pieska.
To jest już pewne. Dla Nowym Jorku Tomasz Adamek zmierzy się z Anglią Aguilerą Dominikanę.
No, hop. Pokaż, jak stoisz.
To będzie pierwsza walka Polaka zaserwowana przez Klitschko.
A, ptaszek mały. Ha. O Jezu. Ha.
Jestem głodny walki i jak najszybciej wrócić do formy.
No. Pięknie stoję.
Marzec to nieodległa data, że nie jestem już
Tak? No, pobujaj miśka.
Mam nadzieję, że zrobię że będę zwyciężał.
O, tam jest. Jak ty stoisz? Tam popatrz do taty. Gdzie jest tata? Tak, gdzie jest tata? No, pobujaj go. Drapiesz go troszkę. Proszę, jak pięknie stało. No już, już, już. No, 3, 4. Hop, hop, hop.
Operator sieci T-Mobile oferujący smartfony zaprosił na program.
Tak naprawdę trzymam ją jedną ręką, nie?
Hot Active Forte od Gripex.